Pani powiedziała, że nie ma dzieci, tak?
Tak.
No i co się takiego stało, że jednak no, nie ma pani potomstwa?
No nie mam potomstwa ze względów medycznych.
Mhm.
Ja się leczyłam u doskonałego lekarza, no i rozkładał ręce.
I nic nie dało rady zrobić.
Nic nie dało rady zrobić, a na adopcję się nie zgodziłam.
Czy pani z perspektywy kobiety, która bardzo chciała mieć dziecko, ale w pani czasach nie można było skorzystać z procedury in vitro, jak pani dziś patrzy na tę procedurę właśnie dla takich kobiet jak pani?
Proszę pana, proszę pana, ja uważam, że in vitro to jest w ogóle coś wspaniałego, że ludzie po prostu pragną. Ja pamiętam te czasy dwadzieścia, pięćdziesiąt lat temu, wie pan, jak to ze mną było. To jest takie pragnienie i jak jest taka możliwość, to ja widzę, że niektórzy ludzie po siedem, po sześć, po pięć razy próbują kobiety zajść w ciążę. I to nie jest dlatego, wie pan, bo fanaberia. To są najbardziej kochane dzieci. I oburza mnie, jak tam któryś powiedział, że to są dzieci niekochane, niechciane. To są najbardziej kochane dzieci, bo najbardziej wyczekiwane.